Ja myślę, że, że to był dobry mecz i w wykonaniu na naszej drużyny i Krosna. To było wiadomo, że to będzie gra, gra takich trochę szachów. I tak spodziewałem się, że wynik będzie trochę niższy, ale pozwoliliśmy za dużo, za dużo wyprowadzić kąt drużynie z Krosna i o to, o to ewentualnie można mieć pretensje, bo reszta założeń, to cośmy sobie założyli w szatni, chłopcy spełnili, nie powiem, że w stu procentach, ale w dziewięćdziesięciu procentach na, na pewno wiedzieliśmy, którym zawodnikom możemy dać pole do rzutów za trzy, którym nie. Trochę nas Malczyk zaskoczył, bo trafił trzy trójki, ale to jest jakby wkalkulowane. I myślę, że, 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 że udało nam się w tej koncentracji, w takiej grze to trochę, trochę trenerskiej to wszystko, to wszystko ugrać, ale niezmiernie chwała chłopakom. Tam, mówię, mieliśmy przed meczem problemy. Nie było wiadomo, czy Kuba Duski dzisiaj zagra, wyszedł i walczył jak lew i dla niego też duże słowa uznania. Także na pewno się cieszymy i trzeba już myśleć o, o następnych zawodach. Tak, my chybaśmy trafili w tym meczu dwanaście trójek, ale już symptom tego, że, że z tą naszą forma idzie do góry, to był mecz w Radomiu, gdzie też żeśmy już trafiali trójki. Później w Łańcucie to się potwierdziło, teraz jest Krosno, także mam nadzieję, że nasza forma idzie, idzie w górę. Będziemy mieli u siebie puchar, na którym nie ukrywam, damy masę minut grać Dawidowi Brękowi, że, żeby on wrócił do, do normalnej formy i nam się poszerzy jeszcze, będziemy mieli więcej możliwości grania w ataku i, i oby tak było, żeby Dawid jak najszybciej doszedł do, do, do swojej normalnej formy. To było bardzo dużo ciekawych akcji, to było dużo rozwiązań, kombinacji. Fajnie, że sędziowie do tego meczu tak podeszli i pozwolili na twardą grę, bo tak się teraz gra. Także wszystko myślę, że dla kibica było tak, tak jak powinno być, a jeszcze wygrana na własnych śmieciach, no to, to czegoż można chcieć więcej. Nie wiadomo, jak los nas skojarzy, może nas skojarzy w finale, ale mimo wszystko już to, to będą inne zawody i na pewno będziemy szukać tej determinacji, będziemy szukać chęci zwycięstwa, ale mówię, to ja mam cichą nadzieję, że te dwa mecze na Pucharze P Z Kosza to będą przede wszystkim mecze dla Dawida, i, bo, bo jego nam, jego nam po prostu potrzeba.